Dzień dobry. Ponownie zapraszam do warsztatu Świętego Mikołaja, gdzie dzisiaj stworzymy słoiki ozdobne, właściwie z tego, co znajdziemy u siebie w domu. Do stworzenia takiego słoika będą Państwo potrzebowali przede wszystkim słoika z nakrętką. Oprócz tego to, co znajdziemy w domu. W moim przypadku będą to figurki, piórka, odrobina choinki znalezionej na spacerze i wata opatrunkowa, która będzie udawała nam śnieg. Oprócz tego możemy wykorzystać też różnego rodzaju lampki. Ja mam na przykład LEDowe z korkiem, które będą potem pięknie świecić. Można też zakupić takie na baterię. Teraz pokażę Państwu, jak z tego wszystkiego w łatwy sposób złożyć po prostu taki ozdobny słoik. W słoiku układamy rzeczy, które byśmy chcieli, by się w nim znalazły. W moim przypadku będzie to kawałek choinki i elf. Podświetlimy go od dołu. Jeżeli przesuwa się Państwu figurka czy ułożenie, to potem wystarczy tylko wszystko poprawić palcem na spokojnie. Zawsze można też wyjąć i zacząć od nowa. I tak naprawdę jak będzie wyglądał Państwa słoik, zależy tylko i wyłącznie od Waszej wyobraźni. I w taki prosty sposób można zrobić ciekawą ozdobę, którą można umieścić pod choinką, a ona będzie pięknie wieczorami świeciła. Postaramy się pokazać Państwu na koniec jeszcze ujęcie właśnie jak to wygląda przy zgaszonym świetle. Oprócz tego, co my wykorzystywaliśmy, czyli lampek, figurek, tak naprawdę można wykorzystać wszystko, jakieś drobne maskotki, albo zamiast waty użyć wacików do demakijażu. Tak naprawdę co tylko Państwo zapragną.